Cześć, doktor Radian. Dzisiaj kuleczka obiecana, kulka z Cards Planet. Kulka kupiona za czterdzieści siedem złotych, co prawda nie czterdzieści pięć, tak jak to jest, e, było, bo już tych kulek właściwie nigdzie nie ma. E, a czterdzieści siedem, ale z tego co wiem warto. Z tego co wiem warto. Takie moje spostrzeżenie. Mm, puszka kolekcjonera. Chyba się komuś coś pomyliło, ponieważ to jest kula. Puszka to jest co innego, ale swoją drogą nie ma znaczenia większego. Kula jak kula, każdy widział. Jest to edycja zwykła, nie nordycka. Tak jak mówiłem, kupiłem na Cards Planet edycje zwykłe, bo takie mają dostępne, a nordyckich na razie sobie odpuściłem, ponieważ niestety, ale nie umiałem nic trafić nordyckiego i stwierdziłem, że najpierw skompletujemy podstawową edycję, a potem będziemy się martwić dalej. Obawiam się teraz o otwarcie tej kuli, ponieważ dwie moje dotychczasowe były... No właśnie! No ale ta chyba pójdzie. Tak, ta poszła. Ech. No i co? Mamy, mam nadzieję, że będzie dziesięć saszetek. Nie tak jak ostatnio miałem. A mam limitkę. Już wiem, jaka to jest limitka. Zaraz wam pokażę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć saszetek. Limitką nie jest to co prawda Ronaldo, którego myślałem, że się uda trafić. A mam puchar, małą wersję pucharu. Też dobrze, nie miałem, macie kod. Nie miałem tego jeszcze, także fajna sprawa. Czemu nie? Można i tak, prawda? Mamy puchar, mamy puchę, czy mamy kulę, a my jedziemy z saszetkami, tak? Mamy Iniestę, Falcao, Messiego, Iniesta. Obawiam się, że nie będzie Neymara. Szkoda. I Iniesta. A więc jedziemy z koksem. Ostatnią kulę, jaką otwierałem, była zarąbista. Trafiliśmy Dubla, trafiliśmy Top Mastera, jak dobrze pamiętam. Zobaczymy, jak będzie z tą kulą. Limitka jest ok. Paulinho, Busquets, Fernandez, Diamanti, Moutinho i goalstopper Neuer. Zauważyłem, że tych Neuerów to jest strasznie dużo. Bardzo dużo ich walą w, w saszetkach. Jeżeli chyba Cezar i Neuer to są najczęściej spotykani przeze mnie w saszetkach bramkarze.
I teraz tak. E, Biglia. Podolski Lukas, Postiga. No i mamy Gervinho, powtórka One to Watcha. Na razie szału nie ma, ale to na szczęście dopiero dwie, dwie, dwie saszetki poszły. Może Falcao. Przypominam, te saszetki nie mają kodów kreskowych. Ale się źle otwierała. Źle się otwarła, ale ją dopadliśmy. Martinez, Snyder, Boateng i Defensive Rock Campagnaro. Powtórka. Niestety, ale powtóreczka. Może Iniesta. Może Iniesta. Ach. Fred Hernandez, Inlen Evra. Mamy coś. I Samuel Eto'o, Star Player. I czy jest Top Master? Czy mamy Top Mastera? Zaraz się przekonamy. I jest! Wyczułem go, że jest tam. I to jest Rooney. Rooney. Nie mam go. I jest zarąbiście. Czekajcie chwilę. Bo doktor Radian znowu zapomniał się przygotować. I w tych moich rzeczach muszę coś znaleźć. Tak, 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 moi drodzy. Mam. Mam B C W, moje ulubione. I co? I stojaczki. Stojaczki z Cards Planet. Postawimy go, przecież musi stać. Mamy stojaczek. Ok. Jest stojaczek. Pyk. Mamy folikę. W przyszłym tygodniu zamówię sobie te foliki takie z jednej strony zaciemnione. Fajnie, że jest Top Master. Cieszy mnie to niezmiernie. Ło, ale ty się świecisz. Nie widać cię tu za bardzo. Może cię tutaj damy. Damy cię tu. Tu cię damy. Dobra, super. No, czyli prawdopodobnie już nic takiego fajnego nie trafimy. Aczkolwiek nadzieją trzeba żyć zawsze. Ostatnio widziałem, szalony trafił zajebistego blistra. W kuli chyba też miał Top Mastera. Baines, Navas. O. Godin, Valbuena i mamy Moutinho na fansie. Chyba go nie mam. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Eee, zrobię chyba też filmik. Może jutro. Chyba, albo nie, może później jeszcze jak mi się pozbiera tych powtórek, bo może się coś powymieniamy w końcu. Mena, Vertonghen, Noboa, Pena i Rooney na Star Playerze. Powtórka któraś już tam. Rooney tak zaczyna mnie prześladować powolutku. Messi. Także kula już myślę jest udana. Mamy Top Mastera, Cesar Neuer, Kierżakow i mamy ekspertów. No tych ekspertów to już dawno komplet jest. Trzy ostatnie saszetki. Pierwsza z nich to jest Iniesta. Ach. Będę, chcę też dokończyć właśnie boksika z Bayernu, żeby to fajnie wyglądało. Royce, Welbeck, Ignasewicz. O, tutaj znowu coś jest, kurde. Znowu tam jest chyba i trzy to będzie Game Changer. Mamy One to Watch. Götze, powtóreczka. E, mamy e, mu, tego tam gościa i jest powtórka Game Changera, ale fajnie, że jest Game Changer. Bardzo fajna karta. Na wymianę, jeśli ktoś nie ma. Myślę, że pierwszego zapytam Sebka standardowo, chyba że Kruszyna, ale Kruszyna już pewnie ma komplet. Więc może być problem z Kruszyną, żeby coś się powymieniać. Ale dzisiaj spróbuję z nim zagadać. Jest fajnie, naprawdę kula moim zdaniem świetna. Nie ma co liczyć chyba w tych dwóch saszetkach, że coś wpadnie ciekawego. Falcao. Mamy Game Changera i mamy Rooneya. Tak. Vargas, Kompany, Perisic, Martins, Astori i powtórka. Fajnie. Myślę, że mogę podziękowania za dobre losowanie kuli Cards Planet przesłać. Bardzo fajna kula. Warto było te dwa złote dopłacić. Garay, Miller, Carrick, Costly i mamy Utility. Chyba go nie mam. I tak. Dostaliśmy kolejne naręcze bazówek, które już tutaj powoli się nie mieszczą. Ale coś trzeba zrobić z tymi bazówami.
Dostaliśmy takie karty specjalne. Zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę. Mamy dziewięć i pół minuty, więc spokojnie. Dostaliśmy tak. Z kart tych prawie podstawowych. Co tu było ciekawego? Dostaliśmy powtóreczkę na One to Watchu, powtóreczkę Star Playera Rooneya i powtóreczkę One to Watcha Goetzego. Tego chyba gościa nie mamy z Kolumbii, więc fajnie. Z kart bardziej wartościowych powtórka Defensive Rocka, powtórka Alonso, powtórka Neuera. Moutinho nie kojarzę, żeby miał, więc to by było ok. A tu jeszcze mamy Eto na Star Playerze, który chyba jest także powtórką. No i powtórka Campagnaro, także większość, zdecydowanie większość jest y, niestety kart y, powtórek, ale co mnie najbardziej cieszy, dostaliśmy jeszcze Game Changera Hernandeza, który jest powtórką, ale ze względu na to, że Game Changery bardzo trudno trafić, na pewno się z kimś wymienię. Limitka bardzo fajna, też sympatyczna limitka z Brazylii jako puchar. Liczyłem co prawda po cichu na Cristiano Ronaldo, bo na niego teraz najbardziej poluję, jeżeli chodzi o limitki, bo mi go brakuje. No ale cóż, prędzej czy później na pewno do mnie dojdzie. No i najważniejszą kartą, która mnie najbardziej cieszy, to jest Top Master Wayne Rooney, którego oczywiście nie mam, czy może tak, nie miałem, także przypominam, że kula była kupiona na Cards Planet, są one tam nadal dostępne, więc zapraszam wszystkich, jak widzicie, warto, warto wydać te dwa złote więcej, bo kule są i Sebek, widziałem, też chyba kupował kulę na Cards Planet, też miał bardzo fajną. Ja jestem z mojej też bardzo zadowolony, także polecam, link w opisie standardowo. Trzymajcie się, cześć.